Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na to oto czarne, ciemne złoto, które w kuchni, w kulinariach jest naprawdę czymś bardzo cennym, mianowicie demi glace. Zobaczcie, jest tego naprawdę bardzo mało, a jest to taka, można powiedzieć, śmieję się, kostka rosołowa na sterydach. Idealny wywar, bardzo esencjonalny, skoncentrowany. To właśnie na takiej podstawie tworzą się najlepsze sosy w najlepszych restauracjach. To jest podstawa kulinarna bardzo dobrego gotowania. Zrobić jest bardzo łatwo, choć troszkę tego czasu to wymaga, jednak tak Was przez to przeprowadzę, że zrobicie to wszystko bez trudu w Waszym domu. Także gorąco polecam obejrzeć ten odcinek od deski do deski, zostawić łapkę w górę, kliknąć subskrypcję i skomentować, czy podołacie temu zadaniu i czy zrobicie taki demi glace właśnie ze mną. Spójrzcie, to jest takie małe, tak to wygląda, coś genialnego, idealnie smakuje, także dosyć gadania, do roboty. No i zacznijmy, moi drodzy, przygotowania. Potrzebować będziemy kilka podstawowych składników, które stworzą coś naprawdę przepysznego. Oczywiście podstawą każdego sosu demi glace, mianowicie kości wołowe ze szpikiem. Tak oto one wyglądają. Bardzo duża zawartość właśnie szpiku. Kości wołowe musimy podpiec wraz z warzywami. Także potrzebować będziemy takie warzywa jak cebula, może być w obierkach, por, marchew, seler oraz czosnek. Wszystkie warzywa, moi drodzy, kroimy na drobniejsze kawałki. Za chwilę powiem Wam, co dalej. Taki przepis właśnie na sos demi glace jest to najprostszy, najlepszy, a zarazem niezastąpiony w każdej kuchni. Przygotujcie chociaż go sobie raz, a zobaczycie, że będziecie go robić dosyć często, kiedy tylko będziecie chcieli mieć naprawdę bardzo esencjonalny, wysokiej jakości, prawdziwy, głęboki w smaku sos, na przykład do jakiejś wołowinki, czy tak naprawdę do innego każdego rodzaju mięsa. Wszystkie warzywka są już gotowe, także przechodzimy do blaszki. Na blaszkę pokrytą papierem do pieczenia wykładamy kości. Należy spryskać je olejem, natrzeć, następnie dokładamy wszystkie warzywa i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do około 200-220 stopni Celsjusza na około, myślę, 25-35 minut termoobieg. Wszystko musi się bardzo, bardzo mocno spiec, zbrązowieć. O to właśnie chodzi. Stąd będziemy mieli bardzo, bardzo głęboki aromat. Także warzywka, kości trafiają do piekarnika i już pokazuję Wam, co robimy dalej.
I spójrzcie, moi drodzy.
I spójrzcie, moi drodzy, jak przepięknie to wszystko wygląda. Ten rdzeń, ten szpik aż buzuje. Wszystko jest mega, mega gorące, przypieczone. O taką właśnie formę nam chodzi. Warzywka są delikatnie przypalone. To właśnie dzięki tym przypaleniom uzyskujemy głębię smaku i kolor. O to właśnie chodzi. Tak musi wyglądać też u Was właśnie to wszystko. I teraz nie pozostaje nic innego, jak umieścić warzywa oraz kości gdzie? W garnku. Także zobaczcie, kości, warzywka przerzucamy do gara. Do środka jeszcze dodaję czosnek, dwie takie mniejsze główki. I zobaczcie, tak to się teraz prezentuje, niesamowicie pachnie genialnie. I teraz do tego jeszcze dodajemy liście laurowe, kilka listków, nie za dużo. Oprócz liści laurowych dodajemy ziele angielskie, około 8 kulek i całość zalewamy, moi drodzy, zimną oczywiście wodą. Zalewamy tak, aby przykryć powierzchnię wszystkich warzyw oraz kości. I tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Z rzeczy i czynności szybkich wszystko mamy za sobą. Teraz ten sos, ten wywar wymaga bardzo, bardzo, bardzo długiego czasu. Żeby sos był esencjonalny, żeby wydobyć z niego, z tych wszystkich składników głębię smaku, potrzebujemy wiele godzin. Gotujemy taki wywar przez co najmniej te 18-20 godzin, najlepiej 24, a nawet i 30. Na malutkim ogniu, co Wam woda wyparuje, to dolewacie oczywiście zimną. Cały czas, moi drodzy, wszystko musi być przykryte wodą. Najlepiej robić to w ciągłości. Jak się boicie zostawić taki gar na noc, na małym ogniu, czy też na małej mocy palnika, no wiadomo, nie jest to restauracja. Wyłączacie i później zaczynacie gotować od nowa i robicie tak, aby te 24 godziny to wszystko miało szansę się dusić. Jednak oczywiście zaznaczam, najlepiej, żeby zrobić to w ciągłości. Także ja też tak czynię. Co właśnie mi woda wyparuje, to doleję zimnej. Oczywiście zaraz to wszystko przykryję. Niczego tutaj nie solimy, nie dodajemy soli. Dopiero na końcu Wam powiem, kiedy taki sosik się doprawia. Także ten etap zaczyna się właśnie teraz. Wy zobaczycie to za chwil kilka, a mi to zajmie 24 godziny.
I tak oto, moi drodzy, wygląda to wszystko po 24 godzinach gotowania. Przepiękny kolor, niesamowity aromat, wszystko bardzo fajnie się wygotowało. Można powiedzieć, że jest to taki swego rodzaju rosół. Jednak sami wiecie, z czego to jest, także zobaczcie, tak oto musi wyglądać też wszystko przygotowane przez Was. I teraz w tym momencie należy odcedzić warzywka od płynu. Warzywka znajdują się już w misce, tak samo pozostałe kości. A tutaj w garnku została nam taka oto ciecz, taki rosołek. Jak widzicie, dosyć dużo tego tłuszczu się na nim znajduje i teraz bardzo ważne jest to, aby tego tłuszczu się pozbyć. Ale w jaki sposób to zrobić? Ono bardzo prosty. Wystarczy schłodzić ten bulion, to nazwijmy, i taki chłodny później bulion wsadzamy do lodówki do całkowitego stężenia tłuszczu. Pokrywa zrobi się u góry na powierzchni płynu i wtedy swobodnie zbierzemy tenże tłuszcz. Także wszystko trafia teraz do chłodzenia. To, moi drodzy, minęło znowu kilka godzin, tak więc już widzicie, jak długo to wszystko trwa. I spójrzcie tylko, jaka warstwa tłuszczu nam tutaj stężałego powstała. Nie pozostaje nic innego, jak tylko zebrać ten tłuszcz z powierzchni, po prostu wywalić, a resztę będziemy redukować. Zanim jednak to zrobimy, powiem Wam, że to jest najprostszy, najłatwiejszy sposób właśnie pozbycia się w 100% prawie tak naprawdę tego tłuszczu. Także ja zbieram i zaraz pokażę Wam, jak wygląda wywar. Większość tłuszczu, moi drodzy, zebrałem i to, co pozostało, przecedzimy przez sitko. W tak zwanym międzyczasie umyłem już garnek, wlewam wszystko ponownie z powrotem. Zobaczcie tylko, jaki piękny kolor. To właśnie na takiej podstawie tworzy się idealne sosy. I nie pozostaje teraz nic innego, moi drodzy, jak tylko to wszystko bardzo zredukować. Z takiej porcji powinno Wam wyjść około 300 ml gotowego sosu tej podstawy demi glace. Także mały ogień, nie przykrywamy już i delikatnie, powolutku to wszystko musi się redukować. Co jakiś czas będę pokazywał Wam teraz przebitki, jak to wygląda. I tak oto, moi drodzy, wygląda już gotowy sos demi glace, gęste, czarne, kuchenne złoto. Koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, żeby nie ominął Was żaden już przepis.